Proszę, kapeluszu. Spotkanie z latarnią. Coś ty za jeden? Rozległ się nagle nieznany głos. Gdzie ja jestem? Odparł zaspany kapelusz. Co się stało? Gdzie antek? Jaki antek? Co za antek? Właśnie siedzisz na mojej głowie. Wszystko mi zasłaniasz i jeszcze zadajesz dziwne pytanie. Przepraszam, rzekł kapelusz, ale gdzie ja jestem? Jak to gdzie? Na mnie, na latarni. Przesuń się trochę, albo zleć na ziemię, bo nic nie widzę. Ciekawe jak. Przecież sam stąd nie zejdę. To nie moja wina, że właśnie tutaj się znalazłem. Nie twoja? Trzeba było patrzeć, gdzie lecisz, fuknęła rozłuszczona latarnia. Już z daleka widziałam, że coś się do mnie zbliża. No, przesną się trochę. Nie każe ci przecież spaść na ziemię. O, już trochę lepiej. No właśnie, gdybym wszystko dokładnie widział, może nie wpadłbym na ciebie, przerobił jej kapelusz, ale to stało się tak szybko. Powiem sobie w najlepsze, gdy nagle poczułem mocny, gwałtowny poryk wiatru. Słyszałem, a może mi się to wszystko przyśniło? Kapelusz zamyślił się na chwilkę, ale zaraz dodał. Yy, chyba słyszałem, jak woła mnie Antek, ale nic nie widziałem. Ani jego, ani nawet miejsca, do którego lecę. Kim jest Antek? zapytała zaciekawiona latarnia. Antek to mój przyjaciel. Antek czarodziej. Jestem jego kapeluszem, wyjaśnił. Mieszkamy razem w domu pod lasem. Niedawno założyliśmy klub miłośników zwierząt. Jak odnajdę antka, to przyjdziemy tu na spacer i wtedy go poznasz. Ale najpierw muszę do niego wrócić. Zasmucił się. Trzeba poczekać na dobry wiatr odparła łagodnie latarna, wzruszona losem kapelusza. Może on zaniesie cię do twojego przyjaciela. Tylko ciekawe, ile będę tu tkwił szepnął strapiony przybysz. Nie przejmuj się, na pewno do niego wrócisz. Chciałbym. Dodał kapelusz i spojrzał na okolicę. Nie rozpoznawał żadnego znajomego miejsca. Zapanowała cisza. Latarnia ze smutkiem patrzyła przed siebie. Nic jej nie interesowało. Mam wrażenie, że coś cię trapi, odezwał się po pewnym czasie kapelusz. Już myślałam, że wszystko się zmieni, a to nic z moich planów. Latarnia głęboko westchnęła. Jakich planów? zaczął dopytywać kapelusz. Mam wielkie zmartwienie. Dzisiaj rano połębie pocztowe przyniosły wiadomość, że w dzielnicy, w której mieszkam, nie będzie żadnych remontów. Jestem brzydka i zardzewiała. Sądziłam, że niedługo mnie odmalują i znowu będę ładnie wyglądać. Ale niestety tak się nie stanie. Jestem bardzo nieszczęśliwa i samotna. Nie mam nawet z kim pogadać. Kiedyś mnie podziwiano, a teraz nawet wróble ode mnie uciekają. O, ty się zjawiłeś! Mogę ci zaproponował kapelusz. Pomożesz, ale jak? Odparła z niedowierzaniem latarnia. Sam przecież masz kłopoty. Poczekaj chwilę. Kapelusz się ożywił. Tylko jak to dokładnie było? Co? wyszeptała z nadzieją w głosie. Magiczne zaklęcie antka. Zawsze wypowiadał je w chwili, gdy chciał komuś pomóc. Mówił, że to najlepsze zaklęcie, jakie zna. Tylko ja ciągle spałem. Jak to było? Wracając się na pięcie, wypowiadam swe, już wiem, krzyknął z takim zachwytem, że aż prawie podskoczył i o mało nie spadł na ziemi. Obracając się na pięcie, wypowiadam swe zaklęcie, trzy słowa ze sobą noszę, przepraszam, dziękuję i proszę. Na rogu kamienicy wyłonili się wracający ze szkoły chłopcy. Najmłodszy z nich podniósł z ziemi małe kamyki i już miał obrać cel, gdy nagle zawołał. Chłopaki, kapelusz, na czubku latarni jest kapelusz. Potrzebna drabina, odezwał się drugi, zbliżając się do latarni. Po co wam drabina? Nie damy rady? Najwyższy chłopców nie pochwalał propozycji kolegów. Mikołaj burzył się Kuba, patrząc na niezadowolonego towarzysza. My, my nie damy rady. Pogadam z tatą. Po co wam kapelusz z tej starej, odrapanej latarni? Mikołaj nadal kręcił głową. Starej, odrapanej, ale całkiem ładnej, przerwał mu stanowczo Kuba. Prawda, Łukasz? Zwrócił się do najmłodszego chłopca. Ładnej? Kiedyś ta latarnia musiała być bardzo ładna. Potwierdził chłopiec i dodał jeszcze: Pewnie ma ze 100 lat albo i więcej. Mój wujek by się na tym znał. Jest konserwatorem zabytków. Chyba konserwatorem. Mikołaj poprawił kolegę. E, tam czepiasz się. Latarnia ma bardzo ładne zdobienia. To solidna robota, wtrącił Łukasz, spoglądając na wciąż na muszonego Mikołaja. Bąk dzisiaj ugryzł? zapytał. Nie bąk, tylko wilk i nie ugryz. Chodźmy już do domu, odparł Mikołaj. Głodny jestem jak wilk. Mój tata... chyba przerwał rozmowę kolegów. Gdzie? Krzyknęli chłopcy. Nigdzie uśmiechnął się. Mój tata wczoraj malował kaloryfer w łazience. Widziałem, że zostało mu trochę farby. Poproszę go, żeby pomógł nam zdjąć kapelusz i pomalować latarnię. Głupi pomysł, marudził Mikołaj. A skąd weźmiemy drabinę? Przecież latarnia jest wysoka. Bez sensu. Ja idę coś zjeść. Chłopaki, za pół godzinki zbiórka. Proszę, zjedzcie obiad i przyjdźcie tutaj, zaproponował Kuba. Ja będę z tatą na pewno. Chłopcy co tchu pobiegli do swych domów. Dalsza część opowiadania będzie wkrótce. Dziękuję.